Witamy, witamy. Słuchajcie, jest wieczór, wieczór pełen emocji dla tych, którzy lubią w piłę grać.
Tak. Mamy konkurencję.
Oczywiście Wojciech Sobieski, słucham?
Mamy konkurencję, jednym słowem.
Tak, dzisiaj tak, dzisiaj tak. Natomiast już jest kilka osób, także jest fajnie. Dołączy do nas również Michał. Michał jest w Polsce, także opowie nam też, jak w Polsce wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o sytuację obecną, jak to tam wszystko wygląda. No a my dzisiaj mamy kilka rzeczy, które również opisywaliśmy na naszej stronie wataha.no. No i zaczniemy od najbardziej przykrej takiej informacji. Jak już wiecie, większość z was wie, być może nie wszyscy. Elżbieta odnalazła się niestety,
Nie żyje.
nie żyje. Nie żyje i to jest najbardziej przykra taka informacja, która dotarła do nas. Również na Wataha.no możecie zobaczyć film w artykule właśnie o Elżbiecie. Ostatni film Bartka, zdaje się, tak? Bartosza, który właśnie opowiedział, co tam się wydarzyło, że zostało odnalezione i oczywiście podziękowania dla wszystkich tych, którzy uczestniczyli w tej całej akcji poszukiwawczej.
No.
Niestety wydarzyło się najgorsze. No i no żyć trzeba dalej. My po prostu łączymy się jakby w żalu dla rodziny. Szczere kondolencje od nas tutaj.
I jeszcze raz dziękujemy wszystkim, którzy uczestniczyli w tym wsparciu, w tym poszukiwaniach.
Mhm.
To było naprawdę bardzo ważne.
Jest z nami również Michał. Ja włączę Michała teraz może, bo Michał jest w Polsce.
Dobrze, tak.
No i też troszeczkę się dowiemy, jeżeli chodzi w dzisiejszych informacjach o tym, co się w Polsce dzieje, a ci, którzy siedzą przed telewizorami, zagryzają zęby lub chipsy, kibicują naszemu Lewandowskiemu. Może dzisiaj pobić kolejne rekordy, także zobaczymy. A tutaj dodajemy naszego Miglanca. Witaj, witaj. Witaj, Zołu.
A patrz, on meczu nie ogląda.
Siemanko.
On meczu nie oglądasz?
Nie, ja grilluję teraz.
Co ty robisz?
Ja grilluję.
A tam masz ciemno jak w kopalni, chłopie.
No bo jest ciemna noc.
Przewróć telefon. Pozdrów wszystkich od nas oczywiście.
Obróć telefon, żebyś był na całym ekranie dla nas tutaj.
Pozdrowimy wszystkich. To
Czyli widzisz, jaka sytuacja jest w Polsce.
już obracam.
On grilluje.
Teraz wam pokażę moją piękną siostrzyczkę.
Ale
Dzień dobry panowie.
Czekaj, o, to jest moja, czekaj.
dzień dobry.
Nie widać.
To jest moja piękna siostra, zobaczcie.
No proszę bardzo, Zou ma siostrę.
Ma siostrę. Starszą, wredną.
Już wredniejsza od niego chyba nie możesz być.
Ale niższa od niego jest, widzisz?
Chyba macocha, także nie może być wredna. Jeszcze bardziej.
No.
No, dokładnie.
<laughs> Fajnie, fajnie, że się...
Pozdrawiam was wszystkich.
Pozdrawiamy ciebie również. Jesteście ze światło, masz za sobą i tak ciebie nie bardzo widać, Michał. Powiedz mi, jak jest w Polsce w tej chwili?
No, o teraz.
Jak ty zauważyłeś jakieś zmiany duże? Co tam w Polsce się dzieje w ogóle teraz?
Słuchaj, powiem ci, że jest dziwne, bo w maseczkach trzeba chodzić we wszystkich miejscach publicznych, typu sklep, i mogą ci nawet odmówić wejścia tak naprawdę.
Mhm.
Więc można teraz kupić sobie maseczki praktycznie wszędzie. Fajne stylówki, zresztą ja ci wysyłałem zdjęcia, jak fajne można kupić i w panterkę, i z logiem firmy. Powiem ci, że prężnie ten biznes się tutaj kręci.
Mhm. Mhm. Mhm.
I naprawdę, no, to jest takie.
Jakie są ceny za takie maseczki?
Wiesz co, można kupić za 10-14 zł taką z materiału, że wiele razy można, wielorazowego użytku.
Mhm. Wielorazowego użytku.
Te jednorazowe, no to nie opłaca się zupełnie, bo próbowałem nosić jednorazową, ale no, szybko się człowiek spoci i już się nie da tego nosić po prostu.
A powiedz mi, kiedy ostatnio byłeś w Polsce wcześniej? Przed pandemią?
Byłem ostatni raz Boże Narodzenie.
Mhm. Powiedz mi, czy zauważyłeś zmiany jakieś cen drastyczne, jeżeli chodzi o produkty? Kiełbasa ile kosztuje na tego grilla teraz, ile kosztowała wcześniej?
Ile kosztuje kiełbasa? No, czekaj, ja może zaproszę siostrę, bo ona na co dzień. Chodź siostra. Ona, wiesz, księgowa, wszystko wam powie zaraz.
Komentarze?
No nie ma na razie komentarzy, bo jesteśmy ktokolwiek...
Jestem.
O, witamy, teraz ciebie widać wyraźnie.
Generalnie ceny są wyższe niż były, tak?
Ale dużo wyższe?
Gdzieś 10-15% są wyższe jak były.
Mhm, mhm.
To sporo.
Czyli to tak w sumie chyba normalnie. A jak z podwyżkami płac? Też są wyższe?
Nie, obniżki.
Obniżki.
Obniżki, redukcje bardziej, tak?
Redukcje, tak. Wiele firm stosuje zasadę, że zabiera pracownikom pieniądze, dając w zamian dzień wolny. Na przykład ja tak miałam, że pracowałam 4 dni w tygodniu, 20% miałam obciętą pensję na jakiś tam czas określony.
Mhm. No ale to chyba wtedy tylko dlatego, żeby zatrzymać w ogóle tą posadę, tak? Bo lepsze to chyba jak zwolnienie.
Tak, dokładnie, bo nikt nie wiedział, jak będzie. Nikt nie wiedział, jak będzie, tak?
Mhm.
To było dla każdego wszystko nowe. Nikt nie wiedział, jak będzie wyglądała sytuacja. Zresztą no, u mnie w firmie też polegaliśmy na chińskich dostawcach, więc nie było tych dostaw.
Mhm, mhm.
Także stąd też nie mieliśmy z czego produkować nawet.
No my też tutaj, Michał, nie? Od Chińczyków tutaj ciągniemy towary, a
O tak.
Ale jakby tam problemu nie było zauważalnego, tyle że jeżeli chodzi o dostawę DHL-em, to kosztuje 3 razy tyle, co wcześniej.
Tak, dokładnie.
Tak, i w kolejce się czeka, dokładnie.
I się czeka troszeczkę dłużej, to fakt, to fakt. A jeżeli chodzi o Polskę, no to na przykładzie dużo jest ludzi na ulicach, czy jest mniej, czy jak to widzicie tam u siebie akurat? Bo wy gdzie jesteście teraz? W Kambodży?
Na Mazurach jesteśmy.
Na Mazury.
Aha, Kambodża, Mazura.
Mazurach. W Kambodży, no ciemno.
Komary są?
<laughs>
Nie ma.
Komary są.
Ja nie wiem, czemu wszyscy mówią, że Mazury to komary.
Nie ma.
Tu nie ma komarów.
Kiedyś była nawet taka piosenka Lato z komarami dawno temu.
Mhm. Tak, z bobolami. Z bobolami.
Komary jak konie na Mazurach, tak?
Dobrze, a powiedzcie, jak jest, dużo jest ludzi, bo to jeżeli jesteście na Mazurach, no to jakieś duże skupiska są, czy jednak to jest tak,
Tak, teraz
Mazury mają w tym roku oblężenie.
wiesz?
Bardzo dużo ludzi jest na Mazurach. Wszystkie miejscowości wkoło są oblegane.
Mhm.
Także jest sporo ludzi. Akurat my mieszkamy w takim mieście, gdzie nie ma nic turystycznego, także u nas jest spokojnie, ale wszystkie miejscowości dookoła Giżycko, Mrągowo.
Mhm, mhm.
zamek jest, kościół jest.
Tak. Wszystkie miejscowości wkoło mają oblężenie, tak?
Ja to sądzę, że ten grill się dopiero zaczyna i spokojnie jest,
Tak.
Aha.
Tak, jest jeszcze spokojnie.
jeszcze jest spokojnie.
Czyli jutro wszyscy mają wolne, ja rozumiem, u was.
Później mogą być zimowe.
No tak, bierzemy wolne.
Mhm, mhm. No to słuchajcie, no, z naszej strony, no to miłej zabawy dla was.
Pozdrawiamy Polskę.
Dziękujemy.
Dwa kęsy tam, Michał, schowaj do kieszeni, później mi przywieziesz. <laughs>
Tą drogą kiełbasę.
Co tam za kiełbasa jest? Śląska, myśliwska?
To jest kiełbaska z Podlaski.
Śląska, Śląska.
Z Podlaski ona jest.
Śląska Premium z Lidla.
Dobrze.
Nie, to serek był z Podlaski, przepraszam chłopaki.
No.
Dziękujemy za tą ważną relację i <laughs> ważny przekaz.
Dzięki bardzo, trzymajcie się
Życzymy wam miłego wieczoru.
Pozdrawiam was, trzymajcie się.
i do usłychu, do uwidu. Niebawem przyjeżdżasz, także widzimy się. Po kwarantannie twojej.
Dokładnie.
No, siema. Tak wygląda sytuacja w Polsce, czyli mamy tam naszego ZOU. Oczywiście, jeżeli chodzi o ubezpieczenia, dalej cały czas obsługuję was. Witamy Łukaszu. Łukasz już się tutaj... Możecie pisać komentarze, co tam słychać, jak teraz mecz, jak ktoś ogląda, ile jest.
Tak.
Bo już się zaczął mecz, zdaje się, tak?
Właśnie. A my nie obserwujemy tego zupełnie.
Nie obserwujemy jeszcze, ale właśnie dzisiaj Lewandowski ma okazję.
Czekamy, może ktoś z was nam podpowie.
Bayern, tak? Bayern? Czy Bayernem gra, tak? No ja jestem właśnie taki kibic, nie? Jestem kibic z dala, ale ty chyba też widzę.
Tak. Ja wychodzę z założenia, że dosyć emocjonalnie, kiedy się ogląda takie widowiska, ten mecz jest bardzo ważny.
To dużo emocji niesie się i wywołuje taki mecz dużo emocji i te sytuacje, które się dzieją na boisku, nie tylko w piłce nożnej, ale i w innych siatkarskich wyczynach, ale w związku z tym, żeby...
0-0, dziękujemy, Jarku.
Tak, dziękujemy. W związku z tym, żeby się nie denerwować, to włączam sobie ostatnie 5 minut, wtedy jest wszystko jasne.
Mhm.
<laughs> Nie, ja rozumiem, widowisko jest bardzo ważne i no i cały mecz jest ważny.
Bayern dzisiaj gra z PSG, cały świat wstrzymuje oddech, taki tytuł na wp.pl, także no my nie będziemy robili relacji z tego, bo tutaj nie o to chodzi.
A ten szczególnie dzisiaj. Tak. Ale czekamy na bieżące informacje od was, bo możemy się dowiedzieć właśnie, że teraz jest 0-0.
Tak, jeszcze tutaj możecie sobie zobaczyć na naszej stronie Wataha NO najświeższe informacje, które ostatnio opisywaliśmy. Między innymi, tak jak już mówiłem na początku, poszukiwania zaginionej Elżbiety. Później nie możesz wykluczyć się z kwarantanny po teście. Nie polecają tego.
Mhm.
Nie powinno się wykluczać. Charytatywny zlot dla Zosi Hins. Badanie na koronawirusa jest bezpłatne w Norwegii.
Uważajcie na oszustów, tak.
I tak, uważajcie na oszustów, bo różne firmy się podszywają, <clears throat> znaczy różne firmy, różni ludzie się podszywają jako firmy, które po prostu obiecują tobie, że wyślą tobie test, za który trzeba wpłacić pieniążki na jakieś tam konto, no i później wszystko znika, także to jest...
I polecają swoją usługę. Tak. Chcą zrobić badania. Oszustwo. Testy są za darmo i oficjalną drogą, nie przez jakieś tam firmy, tylko oficjalnie z punktów medycznych, czyli z <clears throat> oficjalnych placówek.
Mhm. Ty coś przygotowałeś, widzę, co tutaj mamy?
A słuchajcie, takie małe informacje, na przykład, że agencja konsumencka w Norwegii wzięła się za apteki, jeśli chodzi o płyny do dezynfekcji rąk, ponieważ apteki podają cenę oczywiście produktu, ale nie podają, co jest wymagane, ceny za kilogram czy za litr.
Mhm.
I wtedy, no wiadomo, wielkość opakowania nie zawsze jest takie sama, wydaje się, że to jest większe, to jest mniejsze i te różnice w cenach, jeśli nie znamy ceny za kilogram czy za litr, możemy się po prostu oszukać, zapłacić więcej.
Mhm.
Także tutaj agencja konsumencka się wzięła za apteki, oni przyznają, że to jest ich błąd, tam tłumaczą się jakimiś technicznymi sprawami i będą próbowali to naprawić w najbliższym czasie. To taka informacja. Abyście zwracali uwagę po prostu na te ceny.
Witaj, Karolu. Karol nas obserwuje, uważaj na sarnę. Ostatnio miałem półtora roku temu właśnie spotkanie z sarną, wypadek samochodowy, skasowany samochód i właśnie tutaj Karol ciągle mi to przypomina. Karolu, też cię kocham. <laughs> Także no tak to jest.
Tak.
No.
A czytałem trochę o branży motoryzacyjnej ostatnio, że nie wiem, czy pamiętasz, bodajże chyba w maju, kiedy mieliśmy spotkanie, mówiłem, że był kraj, w którym nie sprzedało się, nie zostało zarejestrowane ani jedno nowe auto przez cały miesiąc.
Mhm.
To były Indie bodajże.
Mhm. W Indiach?
I tak z ciekawości, tak wtedy, tak, przez cały jeden miesiąc nie zostało zarejestrowane ani jedno nowe auto.
To jest niesamowite.
Z powodu, tak, to jest nieprawdopodobne.
W Indiach jest ponad miliard ludzi. Mhm.
No i tak się zastanawiałem ostatnio, jak się ma ten norweski rynek i czytałem sobie, że całkiem nieźle. Spadek oczywiście sprzedaży nowych aut jest o 20%, to jest dużo, no ale biorąc pod uwagę sytuację, to w innych krajach europejskich, to w porównaniu się Norwegia to jest po prostu fantastycznie, bo w innych jest dramat. Przynajmniej był.
Mhm.
To się troszeczkę w ostatnim czasie zmieniło oczywiście, ale sprzedaż używanych aut wzrosła o 7%.
Mhm. Mhm.
A jeśli tu chodzi o liczby, to jest to około 300 tysięcy aut zmieniło właściciela w tym roku do tej pory.
Na 5 milionów mieszkańców, którzy tutaj są,
To jest naprawdę, czyli branża motoryzacyjna w Norwegii ma się dobrze, a z drugiej strony
ma się dobrze. I jest najwięcej elektryków na całym świecie tutaj.
rząd szwedzki poszedł po rozum do głowy i tam jest takie coś jak taki dodatek klimatyczny, taki premia klimatyczna, jeśli kupujesz auto elektryczne, no ale właściciele jeżdżą autem rok, dwa i sprzedają to auto, na przykład do Norwegii.
Mhm.
I w związku z tym szwedzki rząd nie chce już finansować norweskich zakupów, no i wprowadza taką karę w postaci, że trzeba zwrócić. Jeśli sprzedasz auto w ciągu tam 5 lat, to będziesz musiał oddać tą premię klimatyczną z powrotem. Czyli Szwedzi chcą ukrócić sprzedaż, eksport aut elektrycznych do Norwegii.
Mhm. Jeżeli chodzi o drugą rękę oczywiście.
Tak, oczywiście to używane auto.
Mhm.
No wiadomo, kupujesz od właściciela szwedzkiego dużo taniej, no bo on dostał premię.
Mhm. Mhm.
W związku z tym możesz to auto kupić całkiem tanio. Może jeszcze można. <laughs>
Kurczę, to patrz, to tam jest lepiej troszeczkę jak tutaj w Norwegii, bo tutaj nie mamy tej premii klimatycznej.
No nie, ale jest zerowy podatek. Nie wiem, jak jest w Szwecji, szczerze mówiąc.
Jak zerowy podatek.
No, akcyza, może jak to tak powiedzieć.
No to i tak są drogie te samochody, nie?
Przecież ale to nie są auta produkowane, nie są to auta produkowane w Norwegii.
No nie, no zgadza się.
No nie. No i jeszcze czytałem sobie o takiej ciekawej sprawie, a jak ceny mieszkań, a szczególnie w Oslo i małych mieszkań. Czy wiesz, jaka jest średnia cena mieszkania?
Podrożało. W Oslo?
Tak.
No w Oslo około 5 milionów, mi się wydaje.
Nie, nie, średnia cena za metr kwadratowy.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> No nie, jest w granicach 30-40 tysięcy, to tak zależy w jakiej części Oslo kupimy, ale na przykład małe mieszkania, te w granicach 30-35 metrów kwadratowych, nawet mniejsze, to ta cena wynosi, ta cena wynosi około 120 tysięcy za metr kwadratowy.
Czyli dobrze się wtrafiłem, około 5 milionów za...
No i to jest niestety zła polityka władz Oslo, bo one też na to pozwalają. To nie jest tak, że rynek sam sobie rządzi, oni muszą wprowadzać jakieś regulacje, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, bo te sytuacje sprawiają i te ceny, że młodzi ludzie są wykluczeni z zakupu takich mieszkań, bo zwyczajnie ich na to nie stać.
Mhm.
Za to a te mieszkania są kupowane chętnie, powiedzmy, przez inwestorów, którzy, no wiadomo, wynajmują te mieszkania. Te mieszkania są trochę tańsze w wynajmie, no i chętnie wynajmowane oczywiście, bo najmniejsze mieszkania są najchętniej wynajmowane. I oni wtedy na tym zarabiają. Niestety młodzi ludzie, którzy startują w życie, chcieliby kupić sobie mieszkanie, chcieliby mieszkać w takim mieście jak Oslo na przykład, no zwyczajnie ich na to nie stać, bo cena, jeśli ktoś chciałby kupić duże mieszkanie, a duże mieszkania, wiadomo, będą kosztowały dużo, mimo że cena za metr kwadratowy wynosi powiedzmy 50 czy nawet 60 tysięcy za metr kwadratowy, to jednak duże mieszkanie, no po co samotnej osobie mieszkanie 120-metrowe? No chyba że zarabia dużo, prawda?
No tak, tak. Ale wiesz, patrząc na mieszkania i ceny nawet tutaj, które się plasują na poziomie, nie wiem, dookoła Oslo w promieniu 70-80 kilometrów, tak jak my tutaj jesteśmy, no to jest w granicach 3 milionów do no wzwyż, praktycznie nieograniczona kwota. Im bliżej Oslo, tym drożej. Natomiast mieszkając tutaj, pracując tutaj, to i tak ciebie stać na to, żeby sobie kupić i spokojnie sobie to spłacasz.
No tak, no ale mówmy się, że jeśli kupujesz w granicach 50-70 km od Oslo dom, który kosztuje, nie wiem, no powiedzmy 3 czy 4 miliony, taki sam dom w Oslo, czy tam na tuż obrzeżach będzie kosztował już dwa razy tyle.
Mhm. Tak.
No i jednak jeśli ktoś nawet miałby na wkład własny na te 20 czy 30%, to jednak pozostała kwota jest dosyć, dosyć dużym obciążeniem.
Mhm.
Ale tu głównie chodziło o to, że te małe mieszkania są najchętniej kupowane przez młodych ludzi poprzez tą wysokość tych cen. <clears throat> A przecież zaczyna to dotyczyć również naszych dzieci, które my jesteśmy już tu kilka lat i nasze dzieci tu zaczynają dorastać. I być może chciałyby mieszkać w Oslo, a tu taka blokada cenowa. Ale zobaczymy, może się to zmieni, może władze pójdą po rozum do głowy i coś z tym zrobią.
Może zbudują, nie wiem, 500 plus mieszkań, coś takiego. <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie.
No, zapotrzebowanie na takie mieszkania też jest jakieś ograniczone. To nie można zbudować nie wiadomo ile i czekać, aż ktoś to kupi, tak jak w Chinach całe osiedla, tak?
Mhm, mhm.
<laughs>
Co mamy na WG jeszcze? Ostatnio, jeżeli chodzi o koronawirusa, tutaj bardzo dużo informacji również jest. No i na razie nic się nie zmienia, na razie nic nie idzie w dobrą stronę, chociaż jeżeli chodzi o Norwegię, sytuacja jest w miarę ustabilizowana, ale są gdzieniegdzie ogniska zapalne, gdzie jest naprawdę dużo tych ludzi, dużo wykryć zachorowań, także jak to będzie długo trwało, jak myślisz?
Wiesz co, jakby tak nam ktoś powiedział, że jeszcze rok temu, że będziemy siedzieć i w każdym programie mówić o koronawirusie albo jakimś wirusie, to byśmy myśleli, no dobra, jak coś się wydarzy, będziemy mówić o tym, ale mówimy o tym już od kilku miesięcy i teraz prognozy snuć jakieś, no nawet specjaliści, jak widać, się mylą, a władze albo mówią nieprawdę, albo się mylą, <laughs> prawda?
Mhm. Mhm.
Bo już się okazywało, że zwycięstwo, tak, i 2 tygodnie później jeszcze większy koszmar niż był, prawda?
Tak. Po otwarciu granic, tak. Mhm, mhm. No, jest,
Więc trudno to przewidzieć. Miejmy nadzieję oczywiście, że chociaż są już takie zdania, już niektórzy mówią, że po prostu w końcu ten wirus wszystkich nas dopadnie, jeśli nie pojawi się wcześniej szczepionka.
o ile już nas nie dopadł.
O ile.
Bo wiesz, no, najfajniejsze jest to, że nie wiem, diagnoza. Przechodzisz, masz wirusa, jesteś chory bezobjawowo, nie? Ja mam na przykład <laughs> bezobjawowo, mogę powiedzieć, nie wiem, rzeżączkę <laughs> bezobjawowo.
No nie wiem.
Kurka. Jest coś takiego jak bezobjawowa choroba?
Nie no, ale
No to jest trochę takie nowe pojęcie, które w tym wyszło, bo to tak naprawdę i tutaj jest, ja się nie dziwię pewnym ludziom, którzy kurczę mówią, wiesz, no tego wirusa tak naprawdę nie ma. No wielu ludzi tak mówi, wiesz, no i to jest takie troszkę zrozumiałe.
oczywiście, no ale z drugiej strony też ja rozmawiałem teraz z rodziną w Polsce.
Z tą rzeżączką oczywiście żartowałem.
Trzy dni temu rozmawiałem z rodziną w Polsce i też okazuje się, że ktoś tam z dalszej rodziny, no, zachorowali, no. Zarazili się, ktoś się zaraził i jest w rodzinie dwoje dorosłych, rodzice i dwójka dzieci.
Mhm.
I jedna z tych osób przechodzi, no nie ciężko, ale ma jakieś problemy, a jedno z dzieci nic.
No właśnie, jak to żyć, panie premierze?
Może już przeszliśmy <laughs> koronawirusa.
Ale jeszcze jedną rzecz wam chciałem powiedzieć, tak już na zakończenie, bo lecimy chyba na drugą połowę, co? Do domu.
No tak, chyba nie będziemy was tutaj.
Także tutaj możecie też zobaczyć sobie, jeżeli chodzi o Wataha. Ja również wczoraj zwróciłem uwagę na to. Wasze artykuły, jest tutaj coś takiego i to mryga tutaj. Migająca kategoria, która jest dla was. Każdy, kto chce może się zalogować, dodać artykuł, może otworzyć konto tutaj całkowicie za darmo i artykuły wasze tutaj sobie zamieszczać możecie. Po wczorajszym wpisie sporo ludzi się do mnie też odezwało. Również będziemy uczestniczyć w jednej nietypowej sprawie, mianowicie w rozwodzie. Jadę do Polski na rozwód. Będzie to wszystko opisane. Słuchajcie, niedługo będziecie mieli informacje na temat tego, w jaki sposób traktuje się ludzi pracujących ciężko za granicą i w jaki sposób matka Polka tworzy sobie z dziecka wielki biznes. Także to są też naprawdę sytuacja jest niesamowita. Facet jest w dużej w dużym kłopocie i nie wiadomo jak ma z tego wyjść. A w Polsce jest takie prawo, jakie jest. No i stworzyła sobie pewna osoba pewne jakieś warunki takie dla siebie sprzyjające, ale o tym wszystkim będziecie mieli artykuł również i całą sprawę będziemy monitorować. Właśnie poproszono nas o to. Nawet jadę do Polski, także w przyszłym tygodniu będziemy w Polsce.
No widzisz.
Ale wy również możecie pisać cokolwiek chcecie, bo tutaj wasze artykuły, które nie wiem, jak żyjecie, jak długo tutaj jesteś, co robisz, czy miałeś jakiś problem, z którym się borykałeś, czy miałaś jakiś problem. Witamy, Ewo. I w tym momencie możecie sobie naprawdę pisać wszystko, co tylko chcecie, co jest związane tutaj z Polonią, z życiem. Być może problemy, które mieliście, które rozwiązaliście, być może to da ludziom jakby tipsa na przyszłość, żeby nie popełniać błędów, które już ktoś zrobił.
No tak, a zanim opuścimy studio, jeszcze mam takie pytanie. Jak wynik?
Jak wynik? <laughs> Jaki wynik jest? Meciu? Meciu, poczekaj, no tutaj... Mieciu! <laughs> Już szybciutko sprawdzę, bo to chyba będzie...
No tak, no, ludzie różne rzeczy planują. Przypomniał mi się taki dowcip, stary dowcip.
Oj, co za akcja lewego słupek uratował PSG, czyli cały czas 0-0.
Ale to też jest takie działanie psychologiczne.
Ale
Jeśli już był taki atak i no, niewiele brakowało, to PSG musi troszeczkę czuć presję. No fajnie, no to jedziemy na mecz.
jedziemy na mecz. Dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami. Miłego wieczoru, oglądania. My się dołączamy do tych, którzy oglądają. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym programie.
Tak, no taki mamy plan, żeby za chwilę zająć się oglądaniem meczu. A propos planów, przypomniał mi się taki dowcip, jak dwóch smakoszy spożywających pod sklepem.
Teleportujemy się.
Jeden się pyta drugiego, jakie masz plany na jesień? Będę pił. Ale to nic się nie zmienia, taki sam plan miałeś przed latem. Jak rozmawiać z człowiekiem, który nie widzi radosnego spożywania letniego od depresyjnego spożywania <laughs> jesiennego? <laughs> Wszystkiego dobrego, najlepszego weekendu, kończącego się weekendu i dobrego tygodnia nowego.
Można i tak. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Dziękujemy, Ewo, za informację, za tipsika. Tutaj mamy informację w tej chwili 0-0 na meczu. Gra nasz lewy z resztą świata.
Trzymamy kciuki.
Oczywiście w drużynie, no wiadomo. <laughs> Trzymajcie się.